Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Consi. Spotykamy się dość nietypowo, dlatego że chciałem wam pokazać coś, co jest banalnie proste. Może już żeście się zorientowali, co to będzie. To będzie miarka. Ja używałem takiej miarki, właśnie coś takiego, to jest właśnie ta miarka. Ja używałem takiej miarki do mierzenia różnych obiektów już od jakiegoś czasu, ale dlatego ją pokazuję i będę i ją udostępnię, bo nie każdy tutaj posiada, yy, prawda, narzędzia, programy do wymodelowania czegoś takiego i do zrobienia. To jest bardzo uniwersalna rzecz, no nie wiem, czy jest jakiś lepszy sposób, ja bynajmniej z czegoś takiego korzystam. Jak coś takiego działa? No to po prostu jest klocek, który ma wymiary jeden metr na jeden metr na jeden metr. I zmieniając sobie tutaj skalę, na przykład dwa, uzyskujemy po prostu coś, co ma dwa metry na jeden metr i tak dalej. Tutaj dajemy trzy, będzie miał dwa na trzy metry wysokości. Jak to działa, jak tym się posługiwać? No tutaj mam y, na przykład y, oryginalny header, do którego sobie zaimportowałem y, ten właśnie klocek, tą właśnie naszą miarkę. Ten header ma pięć i cztery metra. Y, tak nam podają informacje, więc sobie wpiszmy pięć przecinek cztery. I teraz się nam skala zmieniła na pięć przecinek cztery, czyli ten header powinien mieć właśnie tyle. I czy ma? No to zaraz sobie zobaczymy. No to coś takiego ma. Nawet mógłbym powiedzieć, że tam, nie wiem, ma pięć i pół, no troszkę tam szerszy jest. Yy, kolejnym sobie modelem przygotowałem tutaj taki, żeby sobie pokazać i sprawdzić, bo tą miarką wiadomo, że można sobie sprawdzać skalę modów, czy są dobrze wykonane, czy mają dobrą skalę, skalę obiektów na mapie. Yy, na przykład, nie wiem, jakieś drzwi, jakiegoś budynku, czy nawet yy, chcecie sobie rozplanować gospodarstwo i chcecie, żeby to gospodarstwo było yy, na przykład dwadzieścia metrów, no może za mało, no, żeby to gospodarstwo było czterdzieści metrów na yy, trzydzieści metrów, bo takie na przykład są. I wam się tutaj pokazuje cały plac, który, na którym możecie sobie stawiać te budynki, tak żeby to gospodarstwo tyle miało. Yy, no i sobie jeszcze zobaczymy, ta przyczepa to jest przyczepa do bel i ona ma osiem metrów, tak nam podają. Więc sobie teraz sprawdzimy, czy ona ma te osiem metrów. Yy, tu wpiszemy osiem, żeby tego nie przekręcać. I czy ona ma te osiem metrów, sobie możemy sprawdzić.
Yy, ona ma więcej niż osiem metrów, no bo ta miarka jest dość dokładna, znaczy dokładna jest, bo ona ma na pewno jeden metr na jeden metr. Mogę wam to udowodnić. Tutaj sobie weźmy zero, albo nie, udowodnię wam tu. Weźmy sobie tutaj, bo cała ta kratkownica ma dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery. To jest cała ta szachownica, ta kratkownica. dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery i tutaj, żeby nam się pokazało, to chyba w tym się wpisuje zero minus na minusie, bo to wiadomo musi iść w dół. Kropka zero kropka pięć. O. No i właśnie nam się tutaj pokazało, jakby ta skala była inna, to by się nam tutaj nie zgadzała, to się zgadza co do milimetra. Więc nie ma mowy, że ta sk-, że ta miarka jest zła. Dlatego tutaj ta przyczepa widocznie ma... Ona jest przyczep-, ta przyczepa widocznie jest troszkę dłuższa, dlatego możemy sobie nawet sprawdzić, wpisując dziewięć. Yy, I teraz przestawiając tak. No ma trochę mniej niż dziewięć. Myślę, że ma osiem kropka osiem, coś takiego. osiem metrów, osiemdziesiąt centymetrów, no właśnie, i coś takiego ma. I jeszcze jest jeden taki model sadzarka. I ona ma, jak tutaj poda-, jak nam tutaj podają, trzy metry piętnaście centymetrów. Tylko nie wiem, czy to się liczy od koła do koła, czy tutaj się nam liczy od tej redliny niby, która ma niby tutaj pozostać. Ale wpiszemy sobie tutaj, zaraz się okaże, jak tam nam podają. Nie rotate, co ja robię. E, skalę. Mm, trzy kropka piętnaście. O właśnie, coś takiego. I to nam sięga... No tutaj mogłoby być nawet to podane, że to ma trzy metry spokojnie. No właśnie, bo to nie ma na pewno tyle, chyba że tutaj nam się ust-, ustawione jest tak, chociaż w sumie może i tak jest, bo jak tutaj redlina idzie zaraz tutaj, to może ma i te trzy piętnaście. No i właśnie, to jest taka bardzo prosta miarka, której ja używam. Yy, no, używam już jakiś czas. Nie wiem, dlatego ją pokazuję, bo nie wiem, nie każdy może tak, yy, nie każdy może sobie taką zrobić, nie każdy może taki pomysł mieć, a myślę, że ktoś, kto robił mapę, bądź coś tam edytował, bądź coś dodawał, yy, no to miał problemy czasem ze skalą, dlatego że ostatnio nawet wpadłem, znaczy wpadłem, no, yy, oglądając sobie mapę i tam były takie bardzo duże, yy, duże, duża skala ludzi była po prostu. Tam były ludzie, którzy miały, nie wiem, po dwa i pół metra, no i dlatego, dlatego tak pomyślałem sobie, że coś takiego warto byłoby pokazać i udostępnić. No i tak, żeby to inni sobie mogli tego poużywać. To jest bardzo prosta rzecz, bo to jest, prawda, zwykły klocek i tutaj się po prostu tylko wpisuje skalę. Tak jak mówię, to może służyć jako miarka dla modyfikacji, dla sprawdzenia modyfikacji. Może to służyć.
Jako miarka, yy, jako jakiś plan, żeby sobie po prostu utworzyć, czy zobaczyć, ile ma na przykład chcecie zrobić bramę, która ma sześć metrów. Yy, wpisujecie sześć, ustawiacie sobie tutaj słupki, siatka elegancko, z drugiej strony siatka, po środku na przykład nie, nie, nie stawiacie nic, bo chcecie, żeby to była taka brama przejazdowa, której no po prostu taka, taka, taka brama, albo nawet możecie sobie yy, wymiary pola jakiegoś niewielkiego, no wiadomo, jak jakieś duże pole to, to jest trochę duże, ale takie na przykład możecie sobie zrobić, no sto na sto to nie, bo to, to, to tak trochę dziwnie by wyglądało to pole, ale na przykład takie i po prostu pomalować sobie jak, jak e, chcecie dokładnie wiedzieć. Lecz myślę, że do takich celów lepsze jest jakieś zdjęcie satelitarne, czy po prostu jakieś zdjęcie wgrane, ale no jak nie macie możliwości sobie skonwertowania takiego zdjęcia do y, waszego y, edytora, to możecie się nawet tym posłużyć do takich celów. I tak jak mówię, ta skala jest na pewno dobra. Wpiszmy sobie tutaj dwa, dwa i tutaj wyzerujmy do pozycji zero i tutaj teraz będą po prostu cztery kratki będą na pewno. Opuśćmy sobie na minus zero przecinek pięć, bo to jest pół metra, wiadomo. No i się nam tutaj pokazały cztery, no cztery te takie kwadraciki w tym naszym. No i to by było na tyle, no bo więcej tutaj nie ma co mówić, co pokazywać. Ten model tej miarki, bo ja też akurat w tym momencie nie mam, coś mi się popsuło z programem, którym konwertowałem, no i nie mam możliwości jak, jakiej po prostu skonwertować. Ten model dla mnie wykonał Nismo, tak mi się wydaje, że tak się czyta ten nick. Pojawi się ten nick tutaj gdzieś pewnie wstawię, żeby, żeby wiadomo <clears throat> było wiadomo, żeby, żeby było wiadomo, kto to, kto ją zrobił, o może tak, bo to jest niby proste, ale nie miałem akurat okazji. No i to myślę, że by było na tyle, że przyda się wam coś takiego, że będziecie tego używać, żeby wasze mapy miały lepszą skalę obiektów, albo y, mody, które edytujecie, żeby miały też lepszą skalę. No i to, i ty, no i to tyle. Żegnam się z wami, do zobaczenia, cześć!